No, drodzy moi widzowie, wam pokażę fajną ciekawostkę. No. O. Tu mam takie fajne kolczyki eleganckie. Tu są fajne kolczyki. Eleganckie. Fajne kolczyki. Jak będę miał tą dziewczynę, to mogę to jej dać. Fajne, eleganckie te kolczyki. No. Glanznówki, glanznówki. No. Będzie ta jedyna, to ja bym jej to dał. Te kolczyki fajne. Fajne. Takie błyszczyki. Fajne. Superanckie. One mi się tak podobają. Jestem zadowolony z tych kolczyków. No. Dziewczyna będzie ucieszona z tych, będzie zadowolona z tych kolczyków, no. O, takie eleganckie kolczyki. Ła. To jeszcze nowiuśkie, nierozpakowane. To one jeszcze są, to są takie kuleczki. Dajesz tu jedno, drugie tu z tej. Eleganckie. I wtedy można gdzieś iść na jakąś imprezkę i wszystko gra. No, to kolczyki to są z wyższej półki. I no jak będzie ta jedyna, to ja jej dam. No. Drodzy widzowie, zapraszam was do drugiego mojego filmu. Coś wam jeszcze pokażę, drugą ciekawostkę.